Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z miasta w Minecrafcie i jest ze mną dzisiaj tylko wujek Spajki.
Siemano.
No i troszeczkę tutaj chcemy się zająć zagospodarowaniem tych przestrzeni tutaj na dachach bloków. Chcemy te bloki połączyć czymś takim, jak jest o na przykład tutaj i tutaj, i chcemy je połączyć, żeby wszystkie takie, takie przejścia miały między sobą ogólnie. A później coś tutaj, może jakieś, nie wiem, atrakcje im porobimy, coś takiego, nie?
Albo jakby był pożar, to żeby uciekali z jednego bloku do drugiego na przykład.
Tak, przez, przez dach.
No, wszystko jest możliwe.
Jak się pali, pamiętajcie, że idziecie na dach. Oj, spajki, spajki. Robisz czy nie robisz? Gdzie ty jesteś?
Robię tutaj to drugą. To nie tak jak tam?
Ale po, ale po co tu?
Ty... Dobra, myślałem, że z dwóch stron.
Nie, no tylko, tylko ten. Między blokami, czyli następna będzie tutaj, nie?
Dobra, dobra.
No możesz iść zrobić, a tamtą.
Dobra.
Całe życie spadam. Boże, Boże, Boże. Eee, no właściwie to tą galerię jeszcze to muszę polecić, pokazać. Ale tylko tak z zewnątrz. Wewnątrz się chyba nic nie zmieniło, jest pusto w środku.
<laughs>
Ale chociaż to polecę pokazać, gdzie ona jest. Tutaj jest. A to oczywiście na dachu też będą jakieś ogrody, może jakiś basen się zrobi nad tą galerią właśnie. No i ona wygląda mniej więcej tak, ale jeszcze to ulegnie zmianie, bo ona jest tylko tak zrobiona na szybko, nieprzemyślanie.
Mnie przy budowie nie było, więc nic nie mogłem zepsuć.
A i tak będzie na ciebie, jak coś nie będzie działać.
No.
Ty, bo wiesz co, Maniek, ja się zgubiłem, nie wiem, czy ja dobrze robię. Tam jest jeszcze jedno, to coś, czy nie?
Na trzy. Dół trzy.
Trzy, trzy schodki, tak?
Tak.
Ok. Tu gra gitarę.
Co się ociągasz?
Ja się ociągam.
No jak to? Nie widzę, że tam kurczę jeszcze nie skończyłeś. Ż- żądam przyspieszenia twojej pracy. No nie, zmokniemy, a my na dachu robimy. To jest, nie, nie wiesz. Praca będzie nieterminowa.
No.
Dobra, u mnie połączone.
Będzie opóźnienie dwa lata. I pięknie.
Piknie, piknie. Dobra, teraz trzeba na to spojrzeć z góry, jak to w ogóle wygląda. No i mamy same takie H, kurczę, i nie wiem, co z tym zrobić teraz.
<laughs>
Drzew tutaj nie posadzimy, bo to będzie głupio wyglądać. <laughs>
Trochę będzie głupio.
Trochę tak. No i teraz, kurczę, nie wiem.
Zrobimy baseny, to będzie ludzi zalewało.
No. Dobra, olejmy to na razie.
No.
Chodź na galerię. I zrobimy na galerii basen. A wejście na, na, na galerię będzie, jak będą ludzie skakać z budynków.
Tak.
Nie, ale możemy ten, spokojnie tutaj robić na całym, bo wejście można zrobić sobie zewnętrzne, nie? Nie musi być wcale z galerii.
Można.
No to wymyśl jakiś basen. Jakiś jacuzzi, jacuzzi robimy.
Kwadratowy.
Jacuzzi jest okrągłe, nie?
Tak. Jacuzzi jest okrągły. I ma bąbelki.
To się lawę podleje pod jeszcze. Jak w ogóle zrobić ładne kółko?
Tak. Z kwadratów to... Tak.
Nie wiem, wyszło czy nie? Nie, trochę za małe jest. Znaczy chodzi mi o to, czy, czy pomysł jest ogólnie dobry na to kółko, czy nie.
Małe. Pomysł jest dobry.
To może jak zrobiłbym na trzy. Tam jest y, trzy musi być. trzy.
No. Jest trochę większy już.
Mm.
No i takie możemy zrobić.
To można zrobić.
Jak, jacuzzi możemy takie zrobić.
To możemy jedno takie, drugie takie zrobić, żeby było małe i duże.
No tak, i to co, dla, dla niemo-, niemowląt?
Dla duszka.
Nie. Nie.
Dla duszka będzie, żeby był sam. Bo tutaj, bo tutaj to dla samego to trochę za dużo.
Duszek teraz potrzebuje wsparcia. A ty się z niego śmiejesz.
A ja się z niego nie śmieję, przecież jacuzzi jest odprężające.
No, w ogóle on mówił, żeby powiedzieć właśnie widzom, co się dzieje z Duszkiem. Z Duszkiem się dzieją złe rzeczy. Duszek ma raka kości. I Duszek leży w szpitalu. Właśnie zaczął chemioterapię. I <coughs> nie będzie go przez kilka tygodni. A ile dokładnie, to nie wiadomo. Ale jak wyzdrowieje, to wróci. No, także to tyle od niego, że tak powiem.
Więc jak chcecie go wesprzeć, to piszcie mu jakieś dobre słowa w komentarzach, my mu przekażemy.
Tak, bo on, on ma dostęp do neta, ale niestety nie może z nami grać, bo on może grać tylko chyba godzinę dziennie, z tego co wiem, takie jakieś mu restrykcje narzucili.
No, to też.
No, ale z tego co wiem, to on wchodzi sobie na internet na telefonie też i, i właśnie czyta te komentarze, ogląda tutaj YouTube'a i ogólnie i tak dalej, i tak dalej. Nie no, starczy.
To napiszcie mu coś miłego.
W jacuzzi jeszcze są te miejsca siedzące. To to już w sumie... A, dobra. <coughs> O, pięknie. Wylej to wodą.
Pięknie.
Tylko z bąbelkami, pamiętaj.
Jak to zrobić?
No Mietek słabo coś ci to idzie. No i dziwnie to wygląda, jak się tak schodzi do tych narożników.
Dziwnie.
Nie? Widzisz? Też schodzi się do narożników.
No.
No dobra, ale niech będzie jacuzzi. Eee, uh, schodki do jacuzzi, gdzie one tu będą wchodzić ludzie? Hmm?
Tutaj.
Pomysł?
Tu.
Gdzie ty jesteś? A.
Tu.
No dobra. Hmm.
Słaniasz mi, grubasie.
Dobra.
No, przepysznie. Czekaj, teraz jeszcze, jeszcze te schodki trzeba, nie? Kwarcowe położyć.
I tylko który?
Trom, trom, trom. Oj, oj, oj. No i co robisz? Co robisz? Bandyto. <coughs> Ciepła woda?
Nie, zimne.
Tak czułem właśnie. Dobra. Ja, jakuzy gotowe.
Muzyka to.
Czekaj, ja teraz tak jakby tu ktoś wlazł. Oj, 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 spadłem. A, jestem na speedzie. Nie. Ja nie mogłem skoczyć, nie wiem, może tobie się uda. No, dobra, nieważne. Dobra, no ty, tu jest jacuzzi, ale tu gdzieś obok jeszcze trzeba basen kolejny zrobić. Później się wyłoży to płytkami, tylko najpierw yy, basen. Gdzie ty, lamusie, jesteś? Chodź tu. Ile w szerokości robimy?
trzydzieści?
To tak, do końca najlepiej zrób.
No, duży.
No bez przesady.
To dwadzieścia.
Nie wolno tak. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia ma szerokości. Styknie taki, panie. Dziabasz tam?
To jest dziesięć. To kwadratowy?
Czemu kwadratowy?
Czy prostokątny?
Działaj do końca, tak jak ja robię, a nie. Tylko nie wiem, ile tam jest odstępu teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest. Hmm. Cztery, pięć.
No dobra, takie mniej więcej będzie ten basen. Teraz spód trzeba wypełnić. Proponuję, proponuję, proponuję lazuryt. Ja tu mam bloczek. Tylko jakie on ma I D? dwadzieścia dwa, dobra. Pszt. Ok. Mm, teraz nadstawki. Co ty już wodę brałeś, ty chuligan?
Ja nie wlałem wody.
Jak to nie widziałem, że już miałeś wiaderko przygotowane. <clears throat>
Wiaderko, wiaderko mam przygotowane jeszcze z tamtego.
Jakby to zrobić? A gdyby tak, kurczę, zamiast takiego jak ja robię teraz, to zrobić o tak od razu. Nie?
Ładniej wygląda.
Tak będzie chyba seksowniej.
Dokładnie.
No to na co czekasz? Co tak głośno u ciebie tą myszkę słychać?
Bo jest sta-, stara i muszę wymienić.
Ta jeszcze pewnie z drewna jest.
<laughs> Jeszcze nawet to jest drewna. To jest jakiś inny, to jest ka-
Kamień. Taki płytki basenik wystarczy?
Co, będą skakać do niego?
W sumie. No ale z drugiej strony, co mają? <laughs> Brodzik? Też nie za bardzo pasuje brodzik. Rum, tum, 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 tum. Ile to ma I D? czterdzieści cztery siedemset.
Oj, oj, oj. Co ja, co ja wpisałem?
Oj.
A, czterdzieści cztery, siedem. Pomyłka.
Malutka.
Maciu peńka taka, wiesz, pościsk. Ja no nie wiem, w sumie, kurczę, trochę to nisko wygląda ten basen teraz. Chyba żeby go, ten lazuryt o jeden obniżyć.
Chyba o jeden trzeba obniżyć go.
To poczekaj, go wyzeruję. Set zero. Piknie. I teraz, teraz tu. Zrobimy tu. Ok, działa. Teraz woda może...
I teraz ładniej.
Teraz rozlej wodę. Tylko do pełna. Nie wiem, czy się da, da się na dwa w ogóle rozlać wodę? Hmm?
Brzegami.
No brzegami, ale co dalej?
Tak teraz.
Jak środek wylejesz?
A to... Poczekaj. Chyba już wiem jak.
No chyba nie. Woda ma jakieś I D, nie?
trzysta dwadzieścia sześć.
O cicho, ty, tutaj coś się wylało trochę tej wody. O, leje się na drugą warstwę, zobacz. Lej pan tu. Kurczę. Zemsta Posejdona. A na co ty na środku jakiś garga, gargulec zrobiłeś?
Żeby to właśnie ten. A tak. To ja nie wiedziałem. Nie to wiaderko.
Ty to robisz, że tak leci ta woda? Klikałeś cały czas?
Ta. Tak.
Mhm. Dobra, sprawdź, czy nigdzie nie płynie.
Oj.
Ok. Bo no teraz to mogą nurkować, nie?
Nie płynie.
Tylko tutaj, kurczę... Hmm. A już bez schodków się zrobi. Najwyżej. Najwyżej potoną. Co nam to?
To życie.
No, pff.
<laughs> No.
Co to nasze? W sumie to na tą... Jakby można było seksownie zrobić tutaj. Łysy, chodź tu.
Co jest?
Dziabaj tutaj tę płytkę.
Dokąd to? Dotąd. Perfekto mobilo. <clears throat> Co już tu, co już tu robisz, no?
Zniszczyło się.
Dobra, teraz tak, stąd. O matko. No nie! Czemu ja tak przetonę? Speed jeden. Nie, tu się nie będzie dało wyskoczyć nigdzie. To dobrze. Dookoła zostawiamy taką zieloną trawkę, a później w sumie można jakieś kwiatki porobić, nie?
No.
Dobra, odcinek nam dobiegł końca. Kawałek tutaj dachu zagospodarowaliśmy. W dalszej części pewnie zrobimy jakieś siedziska, palmy i w ogóle będzie super, o, bombowo tu będzie.
Grilla tu się będzie robić, ogniska.
Grilla tu się zrobi, kurczę, wszystko się tu zrobi. Dobra, a tymczasem wam dziękuję za oglądanie i na razie, cześć.
Siema.